Cześć wszystkim, witajcie ponownie. W tym filmie pokażę, jak przenieść Solana z Binance do portfela Phantom. Najpierw uruchom aplikację Binance na telefonie i zaloguj się na swoje konto. Po zalogowaniu dotknij zakładki Portfel w prawym dolnym rogu ekranu. Następnie dotknij Spot na górze, potem wybierz Solana, gdzie zobaczysz opcję wypłaty. Dotknij Wypłać, a potem wybierz Wyślij przez portfel krypto. Teraz wypełnij formularz, podając adres. Aby znaleźć adres, uruchom portfel Phantom i zaloguj się na konto. Po zalogowaniu dotknij Solana, a następnie Odbierz. Po wykonaniu tego kroku zobaczysz kod QR oraz adres Solany. Skopiuj ten adres i wróć do swojego konta Binance. W sekcji adresu wklej skopiowany adres. Następnie wybierz sieć. Upewnij się, że wybrana sieć jest prawidłowa. Teraz wpisz ilość Solany, którą chcesz kupić. Kliknij przycisk wypłaty w prawym dolnym rogu, by przelać Solanę z Binance do portfela Phantom. Jeśli film był pomocny, polub go i zasubskrybuj kanał. Dziękuję bardzo za oglądanie.